Zadanie osiemnaste. Dany jest trójkąt prostokątny o kątach ostrych alfa oraz beta. Zobacz rysunek. Sinus kąta alfa, czyli tego kąta, jest równy cztery siódme. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeśli twierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Narysuję tutaj na boku przykładowy trójkąt prostokątny. Tutaj sobie zaznaczmy, że mamy kąt alfa i tutaj tu będzie kąt prosty, no i boki tego trójkąta A, B i C. Tutaj mamy mowę o sinusie kąta alfa. Jeżeli teraz się odniesiemy tutaj do tego rysunku, to będziemy wiedzieli, że sinus kąta alfa to jest stosunek boku A do boku C. Czyli sinus każdego jednego kąta ostrego to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta naprzeciw prostokątną. W związku z powyższym, jeżeli my wiemy z treści zadania, że sinus kąta alfa jest równy cztery siódme, to znaczy, że ta przyprostokątna, tego akurat nie chciałam zrobić, no to oznacza, że ta przyprostokątna, ona ma długość cztery, natomiast przeciwprostokątna ma długość siedem. I teraz popatrzmy na pierwsze zdanie. Kosinus kąta alfa, tylko że kosinus kąta alfa jest równy trzy siódme. I teraz wracamy tutaj do tego, do tego rysunku. Kosinus kąta ostrego alfa to jest przyprostokątna leżąca przy kącie naprzeciw prostokątną. Widzimy, że ta przyprostokątna ma wartość cztery, ta przeciwprostokątna ma wartość siedem. Nie znamy tej przyprostokątnej. Oznaczmy ją sobie tutaj również literą B. Musimy sobie tutaj długość tej przyprostokątnej wyznaczyć. Pamiętaj o tym, że tutaj rozmawiamy o trójkącie prostokątnym. W trójkącie prostokątnym działa twierdzenie Pitagorasa, które mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. siedem do potęgi drugiej to jest czterdzieści dziewięć, cztery do potęgi drugiej to jest szesnaście, do tego dodajemy jeszcze b kwadrat. Zamieniam teraz stronami to równanie, czyli szesnaście dodać b do potęgi drugiej jest równe liczbie czterdzieści dziewięć. No i teraz szesnastkę przeniesiemy sobie na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, czyli widzimy, że b kwadrat jest równe czterdzieści dziewięć odjąć szesnaście, co w rezultacie daje nam b kwadrat, które jest równe liczbie trzydzieści trzy. I to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać trzydzieści trzy. Mamy dwie takie liczby, minus pierwiastek kwadratowy z liczby trzydzieści trzy oraz plus pierwiastek kwadratowy z liczby trzydzieści trzy. I teraz tak wiem, na tym etapie być może Głośno mówisz albo głośno krzyczysz, że dlaczego ja zapisuję wartość ujemną. Albo tylko sobie o tym pomyślałeś, pomyślałaś. Przecież wartość ujemną, wartości ujemnej tutaj nie możemy wziąć pod uwagę, no bo przecież bok nie może mieć wartości mniejszej od zera. I tutaj w zasadzie na tym etapie tak, masz rację. Z racji tego, że długość boku nie może być mniejsza od zera, to ja tę wartość w zasadzie mogłabym pominąć, ale nie zrobiłam tego z jednego powodu. Otóż może zdarzyć się na maturze w zadaniach w części otwartej, że jeżeli na przykład przy okazji geometrii, jeżeli nie zapiszesz wartości ujemnej, to nawet jeżeli można byłoby tę wartość ujemną pominąć tak jak tutaj, to może zdarzyć się, że stracisz punkt. Ja wiem, że to może wydawać ci się absurdalne i głupie, ale tak jest. Na maturze możesz za to stracić punkt, bo tutaj chodzi o to, wiesz, to jest zadanie zamknięte. W związku z powyższym w zadaniach zamkniętych nikt nie sprawdza e, sposobu rozwiązania. Więc jeżeli rozwiążesz sobie zadanie zamknięte i pominiesz wartość ujemną, to jest to ok, bo tego i tak nikt nie będzie sprawdzał. Ja tutaj mówię o zadaniu otwartym, że może zdarzyć się tak, że nawet jeżeli wartość ujemną można było pominąć, to za brak jej zapisu być może możesz stracić punkt. No wszystko od tego zależy, czy będzie to zapisane w wytycznych do sprawdzenia, czy nie będzie zapisane, tak? Tutaj chodzi o to, żeby pokazać egzaminatorowi, w zadaniach otwartych przez cały czas mówię, że ty doskonale wiesz o tym, że mamy dwie liczby, ujemną i dodatnią, która podniesiona do potęgi drugiej da nam tę wartość dodatnią tutaj. Ale w zadaniach otwartych, jeżeli zadzieje się taka sytuacja, że wartość ujemną będzie trzeba z jakiegoś powodu odrzucić, to trzeba dodatkowo jeszcze napisać po polsku adnotację, że odrzucasz i dlaczego odrzucasz. No i teraz kolejna rzecz, e, która być może przyszła Ci do głowy, że skoro to jest zadanie zamknięte, którego rozwiązania egzaminator nie sprawdza, to po co ja to piszę? Otóż ja to piszę po to, żeby Cię uczulić, co robić i czego nie robić w zadaniach otwartych, to po pierwsze, a po drugie, nawet w zadaniach zamkniętych ja sugeruję, żeby to pisać dla wyrobienia sobie nawyku. Bo bardzo często zdarza się tak, że uczniowie mają wyrobiony nawyk, że podają w tego przy okazji takich równań, podają tylko i wyłącznie wartość dodatnią. I jak mają taki nawyk, że podają tylko i wyłącznie wartość dodatnią, no to pominą wartość ujemną także w tych przypadkach, kiedy ją trzeba podać. W związku z powyższym sugeruję, sugeruję zapisywać zawsze i ujemną, i dodatnią, a w zadaniach otwartych. Dodatkowo, jeżeli trzeba oczywiście odrzucić wartość ujemną, to zapisać, że ją odrzucamy i podać powód. No dobrze, czyli my widzimy, że druga przyprostokątna to jest pierwiastek kwadratowy z liczby trzydzieści trzy. I skoro my wiemy, że kosinus kąta alfa to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie do przeciwprostokątnej, to przy tych danych, które tutaj mamy, tutaj oczywiście nie kąta alfa, czy nie kąta beta, tylko oczywiście kąta alfa, to tutaj będziemy mieli pierwiastek kwadratowy z liczby trzydzieści trzy dzielone na siedem. I taką wartość ma kosinus kąta alfa odnośnie tego trójkąta prostokątnego. Pierwiastek kwadratowy z liczby trzydzieści trzy nad siedem to nie jest to samo co trzy siódme. W związku z powyższym to pierwsze zdanie jest zdaniem fałszywym. Przeanalizujemy teraz zdanie drugie. Kosinus kąta beta jest równy. No dobrze, my wiemy, że ta przyprostokątna jedna, ona ma wartość pierwiastek kwadratowy z trzech. I teraz jeżeli chcemy wyznaczyć kosinus kąta beta, to znowu my musimy mieć na uwadze, że jest to stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie, czyli cztery, naprzeciw prostokątną, czyli siedem. No to zdanie akurat szybko nam poszło, jak widzimy. Szybko uzyskaliśmy odpowiedź. Widzimy, że to zdanie jest zdaniem prawdziwym.